Jeśli dorzucasz do swojego treningu kolejną zbędną, ale modną rutynę, to zabrnąłeś za daleko. Zawracamy i wracamy do solidnej, podstawowej roboty. Czołem, ja jestem trener Remi i na co dzień spełniam się jako trener personalny specjalizujący się w treningu siłowym, w treningu z ketlami oraz przygotowaniu kandydatów na testy do służb mundurowych. Witam Was w kolejnym odcinku z serii Zdaj WF do wojsk specjalnych i kolejny ważny temat, czyli przeładowany plan treningowy jakimiś dziwnymi, niepotrzebnymi rutynami, często promowanymi przez fit celebrytów. Spójrz na wymagania, jakie przed Tobą postawiono. Bieg na 3000 metrów w 12 minut, 18 drążków, wejście po linie, przepłynięcie 25 metrów pod wodą i wiele innych. Są to namacalne cele, do których należy przygotować się metodycznie, wykorzystując w odpowiedni sposób trening siłowy, biegowy oraz pływacki. Czy plan 100 pompek albo rutyna komandosa z Men's Health w jakikolwiek sposób przybliżą Cię do zdania testów w wojskach specjalnych? Szczerze w to wątpię. Na pewno wprowadzą one spore zmęczenie i przez to nie będziesz mógł skupić się na podstawowych umiejętnościach, które powinieneś kształtować. Przede wszystkim skup się na podstawach. Trening siłowy ma być ustawiony tak, żeby wzmacniał całe Twoje ciało, ale szczególnie rozwijał Cię w konkurencjach siłowo-wytrzymałościowych. Bieganie, skupiające się na początku odbudowy bazy tlenowej przez elementy intensyfikacji, aż po wytrzymałość specjalną i budowanie odpowiedniego tempa biegu. Basen, gdzie nauczysz się pływać poprawnie, oswoisz z wodą i ostatecznie zbudujesz wynik, który pozwoli zdać Ci część basenową. Na każdy z wymienionych tematów znajdziesz film na kanale, który pokazuje, jak krok po kroku podejść do tego zagadnienia, więc koniecznie sprawdź poprzednie filmy z tej serii, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś.
Czy takie treningi i takie przykłady mogą się do czegoś nadać? Jak najbardziej. Sam przykład Davida Gogginsa może motywować, może zarazić się właśnie zainteresowaniem do służenia w siłach specjalnych. Gdzieś tam podczas trudnych wyzwań możesz sobie o tym przypomnieć, możesz się odpowiednio nastawić i po prostu może Ci wtedy być łatwiej przełamać jakieś trudności i bariery. Jeśli jednak chodzi o stawanie się coraz lepszym w poszczególnych dziedzinach sportowych i w wynikach na poszczególnych konkurencjach, to trzymaj się twardych założeń treningowych, które poznałeś w poprzednich materiałach na tym kanale. Trenuj jak amatorski sportowiec. Jedz pełnowartościowo, a w pozostałym czasie dbaj o regenerację. Spełniając te wymagania, potrzebujesz jeszcze tylko czasu i odrobiny szczęścia, żeby osiągnąć cel. Na dzisiaj to tyle. Nadrób inne materiały z tej playlisty i widzimy się niebawem w kolejnym odcinku. Czołem!